Mister Smaku. Smaczne i niedrogie diety pudełkowe zamów na mistersmaku.pl.
Idę po was.
Po kogo idziesz?
Don Diego, idę po ciebie. Idę po Załęckiego, idę po Szachtę, idę po was wszystkich. Nadchodzę. Bójcie się mnie. Jestem bezlitosny w klatce. Gołe pięści, nie ma problemu. Wszystko wchodzi w grę.
Jak teraz się odniesie do ostatnich słów Don Diego? Co powiedział?
Słuchajcie, jeżeli Don Diego ubliża chorym na nowotwór, to już świadczy o jego niskim poziomie.
Do kogo masz złą krew najbardziej?
Do kogo? Denis, Szachta. To są na razie moi najwięksi wrogowie i na nich przyjdzie też kara. Na razie idę po Don Diego, Don Diego sztama, z Don Diego szacunek, ale w przyszłości muszę pokarać dwóch toruńskich pierników, Szachtę i Denisa Załęckiego.
Dwa prawe i lewy sierp. Dobra, następnym razem zrobię takie
Samo.
Trening, kurwa, taki dostanie krzyczał bum za każdym razem.
Prawy prosty, lewy sierp, lewy prosty. Prawy prosty, prawy prosty.
Lewy sierp, Poszło na pierwszej. Nie, ja widziałem, jak ja coś mówię, to ty tak.
Sorry, bo chyba nie zdążyłeś, albo ja.
Powiedz to, co mówiłeś na No bo ja tak, powiedz to, co mówiłeś tam.
Powoli, tak?
Trenerze, Szachta chce wyjść z Mindą na gołe pięści.
No bardzo dobrze, bardzo dobrze. Współczuję.
Walkę z cienią jakąś?
Tak, możemy walkę z cienią.
Czy co?
Powiedz mi tak, Minda, Szachta chce wyjść z tobą na gołe pięści, jakbyś to ocenił?
O, bardzo dobrze.
Dawca organów.
Tak. Nie no, jeszcze nie widziałem kogoś, żeby bez głowy walczył, ja mu tą głowę urwę, także bez głowy chyba nie ma człowieka, który jest w stanie walczyć. Łeb urwany.
No dobra, czemu tak go zaczepiasz, Szachtę, jeżeli chodzi o niego? Co masz do niego?
Nie lubię Denisa, nie lubię jego przydupasów. Szachta to jego przydupas. Proste. Ale wiem, że tutaj może niektórzy nie wszyscy się tam zgadzają, bo Szachta teraz uchodzi za taki pozytywnego bohatera, a dla mnie to jest antybohater freaków i gonić takich Denisów, takich Szachtów.
Dlaczego antybohater?
Antybohater? No bo tworzą patologię swoim zachowaniem, kontentem.
No.
Nie mają nic tak naprawdę do powiedzenia oprócz obelg i jakichś tam wyzwisk. Dlatego są patologią freak fightów i trzeba ich gonić, trzeba z nimi skończyć.
No Don Diego walczy z Don Diego, Don Diego jest dość szybki.
Będzie szybko biegał, będzie szybko uciekał też. Jestem na to przygotowany.
A powiedz mi, jak oceniasz walki Don Diego, jeżeli chodzi o walkę na gołe pięści?
Na gołe pięści, no jak najbardziej. Mocny, mocny zawodnik, ale we freak fightach nic nie pokazuje, także freak fighty, a walki na gołe pięści to kolosalna różnica.
A powiedz mi, jeżeli chodzi o wyjście z Don Diego na gołe pięści, zgodziłbyś się, czy raczej nie?
Na gołe pięści?
Tak, no z Don Diego, z mistrzem Gromdy.
Na razie mam walkę w K1.
No tak, no teraz z K1, ale gdyby...
A później, żeby mu dać jeszcze rewanż na gołe pięści, tak?
Czyli od razu zakładasz, że wygrasz tę walkę, tak?
No kurczę, no jak? Jakbym tak nie myślał, to w ogóle bym nie wychodził do klatki.
Okej. No dobra, ale wyszedłby z...
Idziemy tylko po zwycięstwo.
Dobra, ale wyszedłby z nim na gołe pięści?
Na gołe pięści byłaby jakaś korzystna oferta. Bo wiadomo, gołe pięści, no to wiąże się z ryzykiem mocnej kontuzji. Czemu nie? No zobaczymy, jak się potoczy ta walka, no i jak będzie konkretna dobra oferta na stole, to nie mówię nie. Tak, to jest styl żurawia. Tego nauczyłem się tutaj w akademii. Musimy tu pamiętać o rękach tu z boku i kujemy. Lewa noga przednia kuje.
A powiedz mi, ten <laughs> styl żurawia trochę wygląda śmiesznie, jeżeli chodzi o te trzymanie rąk.
Styl żurawia. Tak, ale wiesz, tu nie chodzi o to, czy jest skuteczny, jest skuteczna, to jest najważniejsze.
Ale on się przydaje się w walce, czy to jest do...
Skuteczność, tak? Przede wszystkim skuteczność. A jakże wygląda śmiesznie?
Ale używasz go w walce, ten styl żurawia?
Miałem tego nie pokazywać, bo miałem tego teraz użyć. Ale trudno, no trudno. Może Don Diego się teraz przygotuje. Jakąś kontrę na to, albo jakąś obronę.
Kamil, ile teraz na wadze jest?
135.
130, to będziesz chyba najcięższym zawodnikiem.
Nie wiem ile waży, ale...
Sianos może coś koło tego, prawda?
No. Ja myślę, że 125 waży.
Teraz ważysz 125 ty?
Chyba tak, no.
Okej. Dobra, jeżeli chodzi o te konflikty, które wszystkie masz. Ludzie mówią, że tak nie odpowiadasz na nie tak szybko, sprawnie. Jak to wygląda według ciebie?
Jak to według mnie... Wiesz, no ja staram się jakoś uargumentować swoje odpowiedzi, a te osoby, nawet nie chcę ich nazywać inaczej, po prostu nie mają argumentów. Ich argumentami są wyzwiska. Dlatego, wiesz, nie chcę się zniżać do ich poziomu.
No dobra, jak wyglądał sparring z Denisem Załęckim? Bo tu są różne opinie, różne zdania. Jak to wyglądało?
No biłem tego dzieciaka, no biłem go. Leżał na macie, kwiczał, płakał. No co mogę więcej powiedzieć, no.
Więcej gada niż robi tak naprawdę. I tutaj na macie było to widać. Robiłem go jak dzieciaka, jak płakał, wstawał i raz nie wstał. <laughs> Bo raz nie wstał i to był jego koniec u nas trenowania. Nabawił się kontuzji. Ale wtedy, pamiętam, jeszcze podawał mi rękę, także wtedy jeszcze byłem prawilny. Pomagałem mu w przygotowaniach, tak? A tak mi się odwdzięczył, że oczerniał mnie i dlatego między innymi takie moje podejście do niego, moje zachowanie wobec niego jest właśnie tym zmotywowane.
Denis twierdzi, że ten sparring był wyrównany.
Wyrównane?
Tak.
Ojej. Nie no wiesz, on wiele, wiele rzeczy mówi, wiele głupich rzeczy mówi. On się nigdy nie przyzna do błędu. I wiesz, no słyszałeś Denisa kiedykolwiek, kiedy powiedział prawdę? Zresztą są świadkowie. Jest trener, może niech trener się wypowie, bo ja też, wiesz, nie chcę rzucać słów na wiatr, ale to, co powiedziałem, to prawda. Są świadkowie, a nie ma co... Nie wierzmy Denisowi, bo Denis to, no tak krótko mówiąc, bajkopisarz i farmazon.
A czemu nazywasz Szachtę przydupasem Denisa?
No bo jest przydupasem. No nie jest przydupasem, obserwujesz social media, wszystko. No ja rozumiem, że każdy się chce przy kimś tam wybić, no nie, ale do przesady. Oni nawet tak samo siedzą na fotelach. Tam chyba ma nawet tatuaż jego gdzieś tam, tak? Na bad boy na bicepsie.
No ale Szachta teraz dość pokazuje się z innej strony, trochę tak, wiesz, pozytywnie ludzie go odbierają. Nie uważam, że trochę odbił od Denisa, jeżeli chodzi o to, że już Denis robi swoje, a Szachta swoje?
No to wypowiedział się na temat Denisa, ja w jakiś sposób krytykując go? Nie.
No nie, nigdy się nie wypowiedział.
No właśnie. No widzisz, no. No widzisz, no nie wypowiedział się, wiesz, on dalej jest przydupasem Denisa i to nic nie zmieni, no nie? Wiesz, oni mogą tam się jakoś, mówię o Szachcie, że poprawi swój wizerunek, będzie tutaj robił jakieś materiały z Michałem Pasternakiem, a to tylko po to, żeby sobie jakoś tam poprawić swój wizerunek, no nie? Ale moim zdaniem nigdy w życiu go nie poprawi, no bo ma zepsuty wizerunek ze względu na Denisa, no nie?
A jak oceniasz to, że z twoim klubowym kolegą Szachta dobrze się trzyma, nagrywa programy, filmy na EBEB?
No wiesz, no, ja mam inne zdanie na ten temat, Michał ma inne zdanie, ale co, no to jesteśmy dalej kolegami, trenujemy razem, ale uważam, że ja bym na pewno z Szachtą nic nie nagrał, no nie? W dupie mam te wyświetlenia, że tam jest 400 tych tysięcy wyświetleń. Tu chodzi o inne wartości, a nie wyświetlenia. No.
Ostatnio nagrywałem z Szachtą na EBEB, a Kamil powiedział, żeby nie nagrał ze Szachtą na EBEB. Jak to?
Ale Kamil to zrobi to, co ja powiem, nie? Piątka.
Tak, Kamil?
<laughs> No i co? No i co?
Dobra, dobra, ale...
Odegrałeś się. Co zrobiłeś rano? Co zrobiłeś rano?
No dobra, dobra, dobra.
Co zrobiłeś rano?
Okej, dobra, ale serio piąteczka, Michał. Trzymaj się.
Okej.
<laughs>
Ja rano mu nie podałem. Przyszedł w piątek.
Nie podałeś mi ręki?
No nie.
Za co? Za to, że nagrywa z szachtą?
Tak.
Czy to jest taki...
No. Nie chciał sparingu dzisiaj ze mną. Mówię, że się...
Nie chciał?
Nie.
Dlaczego?
Mówię. Co?
Dlaczego nie chciał?
Bał się.
Bał się ciebie?
Tak. Mówię, dzwoń do szachty. Don Diego tak będzie leżał, będzie tak bity.
Ale z Don Diego bijecie się w K1.
A sorry, zapomniałem. <laughs> Ja cały czas myślałem, że ma.
Wolałbyś pewnie w MMA, co?
No tak, ale nie daliby mi przecież. Wygrałem cały turniej i to...
Według ciebie wygrałbyś turniej w MMA?
No na pewno, z kim bym to miał?
No, Labryga. Sianos.
No z Sianosem. Sianos jest twardy, mógłby dużo przyjąć, to on by na więcej wytrzymał. Labryga nie ma szans. No. Za mało, za słabo. Jeszcze za mało trenuję. Za słabe zapasy.
No Labryga chce iść do UFC. Więc wiesz, no to jest...
No chcę, no ale widzisz. Ma dobre chęci, ale na razie jakoś przegrał z Michałem Pasternakiem. Wygrał na Babilonie walkę zawodową, taki chyba to był debiut jego. No ale chyba nie chcę o tym mówić, w jakim stylu wygrał i z jakim przeciwnikiem. No jak chce tam iść, no to musi podjąć jakieś konkretne wyzwanie. Bo na razie to jak Tomek Sarara powiedział, KFC tylko go czeka. Może iść sobie zamówić coś w KFC, a do UFC jeszcze mu daleko.
A nie boisz się walki z Tomkiem Sararą w K1?
Kto?
No ty nie boisz się?
Ja tam się nikogo nie boję. Też. Tomek Sarara moim zdaniem no, największe nazwisko na tej rozpisce. Najlepszy dla mnie zawodnik pod względem czy technicznym, czy osiągnięć K1. No tylko, że to już nie jest jego prime, nie jest jego szczytowa forma. On już tak naprawdę zakończył karierę, ale jeszcze w tym starym Tomku Sararze na pewno drzemie jeszcze ten stary Tomek. Nisko na nogach. Bam, bam, bam i bam.
A jak oceniasz styl Denisa Załęckiego?
Nie ma żadnego stylu.
No ostatnio był remis z Pasternakiem, ostatnio był remis, teraz jest rewanż, ale ostatnio był remis.
<laughs> Co tu oceniać, jak nie masz... Moim zdaniem wygrał Michał, tak?
No ale sędziowie decydują, tak?
No co? Michał teraz ma rewanż, wygra, ale moim zdaniem Denis, no dobry jest na minutę, tak? Dlatego chcę tą walkę z Michałem 6 razy minutę. Dlatego że się boi po prostu dłuższej walki. Minuta i po nim, tak?
A wziąłbyś walkę z Denisem Załęckim w klatce rzymskiej, No Limit, zasady ulicy?
Zasady ulicy? Mocne słowo. Wiesz co, no wziąłbym. Czemu nie? Klatka rzymska jeszcze lepiej.
Tam nie ma gdzie uciekać. Wymiana.
Ale by gryzł, tak?
Słucham?
On gryzie, tak?
No tam można wszystko, zasady ulicy.
No tak. Palce w oczy też?
No to, tam już wiesz, nie ma zasad, wydaje mi się.
Kopy w jaja?
Tam już jest wszystko po prostu.
Tylko że on jaj nie ma, to też może kopać. Nic mu nie będzie. Więc co, no jak zasady ulicy, no to jak najbardziej wchodzimy w to, no. Będzie destrukcja, nikt go nie uratuje wtedy. No bo to będzie bez zasad. No to zanim dojdą sędziowie, to już będzie po nim, kurczę. Że nie wiem, czy zdążą. Nie wiem, czy zdążą go uratować. No. Dziki King Kong! Aaa! Wszystkich muszę sprzątać. Adam, twoja woda? Panie, weź sprzątaj po sobie, kurde Adam.
Kamil, czemu ty na miotle robisz tutaj?
Płacę trenerowi za zajęcie, sprzątając.
<laughs>
To też trening, to też trening. Karate Kid oglądałeś?
Oglądałem.
No właśnie. Tam się zaczęło od sprzątania i malowania płotu. A ja teraz sprzątam.
Kamil, o 16 pan przychodzi sprzątać.
Co?
Musisz dorabiać. Ale Kamil to jest porządny człowiek.
Porządny człowiek.
No, porządna jednostka. Turniej.
O! Adam, byś ocenił te szanse Kamila?
No powiem ci, w dzisiejszych sparingach robiłem zaworek, więc Kamil biedny jest Diego, nie? Biedny. Lepiej sam położy, tak jak ostatnio, niech leży, bo będzie ciężko, nie?
A co myślisz, że Szachta chce wyjść z Kamilem Mindą na gołe pięści?
Będzie... Nie no to kurwa, nie żartujmy w ogóle, nie? Nie żartujmy.
Okej.
Jeden już taki nowotorę, co mówi, jak to się skończy i później skończył. Tak jak skończył.
Mówisz o aptece?
No tak, dokładnie.
Okej. A co się teraz dzieje z apteką?
No nie wiem, paczki mu trzeba wysyłać, czy co?
Zamknąłem go!
<laughs> Kamil go zamknął. Dobra, jedziemy dalej. Lewo, prawo, Kamil.
A jeszcze walka z Denisem Załęckim. Jeżeli chodzi o Kamila Mindę, jakbyś to ocenił?
No poczekamy, zobaczymy. Chętnie bym to zobaczył.
Fu, podwójny, takim go rozwalisz.
Tak?
Tak, takim go rozwalisz. Uwaga, tak, tak. Pu. I teraz. Pu. Tak.
Ale siła.
Mamy to! Już leży!